Witam już w 10 odcinku kwadratowej przygody. Yy, zrobiłem tę wieżę. Yy, ta wyszła mi trochę większa od tej drugiej, ale to szczegół mały o jeden krocek. Yy, ogólnie ta wieża fajnie wyszła. Te wieże. Yy, Pytam one jeszcze, może taki mur zrobiony będzie do nich. Zobaczymy, oceniamy je. Druga sprawa, czyli zrobimy tutaj sobie kondannę, i zaraz powiem co ogólnie zrobimy dzisiaj Dzisiaj zrobimy przystań, ale w innym miejscu nie, nie tam, tylko chcę sobie pokazać za ja, chwileczkę. Zostałem trochę diamentów, więc zrobimy sobie narzędzia, czyli mi zostało 5, ba 5 albo 4 tu już ten szczegół. I, I tak, mam dla Was dwie rzeczy do przekazania. Mianowicie, pierwszy, ci nie mamy tutorów, skąd ładnie przyjechał podziemny, proszę. zrobiłem tunel, który prowadzi tam bliżej dżungli. O, tutaj, o. W tym miejscu dokładnie. Będę musiał jeszcze jakieś schodki porobić, takie tam do tego mobs, o, mojego mob grindera i w dżungle dojście zrobię drewniane, yy, może drogę, nie, drewniane, kurde, pozwoliło mi yy, Jeszcze, a przystań pierwszy raz będę robił na time lapse, więc yy, jakieś błędy czy coś, to Naprawdę was przepraszam, będzie dodana muzyka. Yy, a ważne, no nie będę robił. A i sorry za czasem, bo tak po prostu nagle zapomniałem co mam powiedzieć, ale nie będę niczego opisał na kartce, bo tak jak to powiedzieć. Kurde muzyka to są wysują. Dobra. Ale to widzieliście, chyba już chyba nie widzieliście. Dobra. I idziemy się przespać. i zaraz zrobimy sobie zrobimy sobie tą przystęp pokażę wam miejsce w którym no to miejsce gdzie chciałem to zrobić I teraz jest wyżej ładnie czysto ja jeszcze miałem takie coś, a nie gram, bo strasznie mi mieszka, laguje. Ona się stoją. One mi chyba z tym przychodzą, Nie wiem jak one to robię. A trochę tutaj więcej coś dodałem. Ładnie to wygląda. I ozdoby z zapis. Tutaj też. Długuję tu też. Patrzcie. To już się kter czas a, i ten domek nie jest zrobiony na cheatach, wszystko robiłem sam. Wszystko zbierałem sam i nie będę czytał w tej serii, no bo, bo powiedziałem. Nigdy mnie nie zciekał, ale nie zamiaru. A to, że mam Climber to nie jest jeszcze cheat. Jeszcze skoczę po inną rzecz, żeby od razu mieć to... Chyba wszystko wie, wyjdzie pan. Wyjdę sobie kulturarnie, kulturarnie. przez nie wyjście. I niedługo w następnych odcinkach możecie przyjrzeć się nowej budowli. Będzie to statek, statek może później, ale rakieta będzie na pewno. Mam dużo pełne, sporo przynajmniej i nie zamierzam jakąś rakietę a tutaj powstanie nasza przystań. Szukali węgiel w kopie, nie że takiego, bo z tego miałem problem ostatnio. musiałem szukać węgla dużo. I na oznój znalazłem prawie 300 takich. W następnym odcinku możliwe też, że pokopiemy trochę w mojej kopalni. Właśnie nam znalazłem sobie diaksów znowu. Eee, Dobrze. Teraz to szukam. Teraz... Hmm. Muzyczka umyli nam ten czas i widzimy się za chwilę. I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling. I'll be the president one day. Jack would be first. Oh, you like that gossip? Like you the one kicking what gossip.com. Now I got a word for your tongue. How many rolling Stones you want? Yeah, I got a brand new spirit speaking and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talk like a winner, my chest, that's on. g 5 in the U.S. to Taiwan. Now who can say that? I want to play back. Mama knew I was a needle in a haystack. get a good being, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling. Adrenaline, never giving in. Giving up's not an option. Gotta get it in. Witness, I got the heart of 20 men. No fear, go to sleep. No i dobra. Jestem z powrotem. Miałem tu małe problemy. Gdyż coś tutaj mi doszło. jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie wiem Poprawię, wejdźcie to poza odcinkiem. To się nie martwcie. Zresztą nie jest jakaś mega wielka, ale jest. Ja jeszcze zrobię Tylko jakąś to morzeczkę dochodzi nie wiem naprawdę to tutaj prawdopodobnie muszę się więc dobra nadzieję że uda mi się tajemnicę użyć pierwsza go wiem za jakieś byli przepraszam i że za chwilę podstawowe nie wiem tak tutaj jeżeli opisałem, to też um, nie wiem cztery dobra wiecie już wiem co to I już nie wiem иначе я еще не уснул. Стоял сегодня наряд. И... не все понравилось. Мне такая. bo można tutaj sobie wypocząć, ale tak jak że w realnie. I będzie można popływać. Spróbuję, może kiedyś w odcinku z Wami, popłynąć tam gdzieś, znajdziecie coś fajnego. Tylko mam nadzieję. I jeszcze tutaj zrobię taki myczek, że Это смотрим из одного. Страшно, он материал. Эти пол и так далее. И... Ряды и Hmm. Spróbuję tak fajnie przyspieszyć tego Tymnatora. Mówię, że mi się uda. Yy, i tak. yy. Dzięki za 18 widzów. Yy. Dzięki w ogóle, że ktoś to może oglądać. Będzie. Jak nie ogląda, to coś. Hmm. Ja chcę powiedzieć tylko tyle, że ja oglądam dużo filmów i oglądam bardzo dużo tych Waszych let's play'ów. Próbuję szerpać z nich też trochę pomysłów. Yy. Tak jak mówię, yy, za sobą oczy będzie rakieta, a rakieta, będzie może już statek. Należe. Ten odcinek wchodzi we wtorek, a ja już w ogóle mam w czwarty wkrótce. Więc tak. Idziemy jeszcze do łoku spać. Będziemy kończyć. Czyli kriperkę sobie buchnąć. Albo go zrobić. Trzeba go wyjdzie. Dwuchnąć. Ja. Takie krybucha robię ci parę Ten miecz jest świetny, ten pogromca To jest zmienił na angielski pogromca nie coś takiego na trzecim poziomie jest świetny do przegubnic chyba nie miałem w kartoni jaksowy, ale szkoda mi na razie jaksów muszę dużo znaleźć jeszcze muszę też coś z tym koblem zrobić bo kobla mam od groma może może właśnie na tym terenie nowym jak przez to morze przepłynę to coś będzie fajnego, jeżeli to nie będzie jakoś tak masakrycznie daleko to wezmę spróbuję zrobić most jakiś ale to będzie gdzie masa roboty masa roboty naprawdę jeśli ja to zrobię to będzie dobrze żeby ten termin znaleźć to ja tyle wpływałem że masakra tyle. Potrzebuję gunpowdera. Tutaj zacząłem wysadzać tą górkę. ją tutaj trochę zrównam jeszcze. I tutaj też coś będzie musiało powstać. Cytuję, może jakieś obserwatorium. Typu, że taka mała wieżyczka, a na górze taka kupuła cała szklana. I tam może jakieś światło, czy coś. Światło pokoju. Taka Nie tak. Dobra. O nie to kwi. O nie, nie chciałem zginąć. Zobaczcie mi to ale te Creepery są zaskakujące czasem naprawdę ja... ja nie lubię Creeperów nie, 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 nie lubię Enderman lubię Enderman I love Enderman Enderman w porównaniu z Creeperem to jest Pikus Pan Jeszcze jeden Daj się tutaj zabije. Trzeba będzie też trochę, nie wiem jeszcze tutaj to wyporu. Robić rzeczy. Moje farmy są świetne. Skoczek po trzciny, bo już trochę jomek. O i takie dróżki zrobię, z drewna. Naprawdę, na ja wasze subskrypcji, no kurde. Ja tego nie robię dla siebie, dla was. Nie robię tego dla pieniędzy, tylko dla przyjemności. Nigdy nie chciałem z czegoś robić zrobić. Naprawdę, więc... To jest miał wózka. Przerwimy tunelem. I później już... ...pojedziemy... zobaczcie przynajmniej, jak trochę zrobiłem. O, coś takiego. Najgorzej było jak pod wodą, bo tam ciągle mi się woda wlewała. nie, nie wychodziło. Domku. albo na górę i skończymy ten odcinek. Nie wiem, jak mówię, pierwszy timelapse, każdy będzie, be będzie, będzie. Yy. Co będzie, to wie, że jak mówię, tamta sobie dalej stoi. Komentujcie, subskrybujcie. Dzięki za oglądanie. Łapki w górę. E na tym kończę. Na razie